Chcę odpowiedzieć na pytanie, co jest lepsze, farba czy rozjaśniacz? Oczywiście wiem, wszyscy znają odpowiedź. Farba jest sto razy lepsza od rozjaśniacza z wielu powodów. Po pierwsze, bo jest farbą. Po drugie, bo jest farbą. Po trzecie, bo nie jest rozjaśniaczem. Oczywiście możemy uważać, że tak jest i na tym zakończyć. Pytanie jest, jak to się dzieje, że utarła się taka opinia. Są to dwa zupełnie różne narzędzia pracy fryzjerskiej i stosuje się je do zupełnie z innych powodów. Bez rozjaśniacza nie ma szans na wykonanie pewnych prac. Powszechnie wiemy, że stosuje się go do pasemek, do ściągania koloru i do niszczenia włosów. Ale przecież są różne rozjaśniacze. Są te tanie i są te dobrej jakości. Są te badziewne i są takie, które pielęgnują włosy i dbają o nie równie dobrze jak farba. W związku z tym, czy rzeczywiście tak jest, że powinniśmy się bać koloryzacji rozjaśniania rozjaśniaczem? Są techniki, które pozwalają na to, żeby bezpiecznie używać tego produktu. Ważne jest, żebyśmy wiedzieli, jak go stosować. Chcemy, różnica pierwsza, która przemawia na korzyść rozjaśniacza, jest taka, że farbą jesteśmy w stanie rozjaśnić tylko do czterech tonów. Jak wiemy, wody, które są oznaczone dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, którym przypisana jest pewna procentowość, rozjaśniają odpowiednio dziesięć o jeden ton, dwadzieścia o dwa tony, trzydzieści o trzy tony, a czterdzieści o cztery tony.
Można się spodziewać, że farby Super Blond, czyli y, oznaczane jedenaście, tysiąc, dwanaście albo wychodzące poza skalę znacznie, y, która standardowo przyjęta jest od jeden do dziesięciu, mogą rozjaśnić włosy do pięciu tonów, cztery i pół do pięciu tonów. Na tym koniec. Jest technika, aby farbą rozjaśnić włosy bardziej. Polega ona na tym, że stosujemy farbę zero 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 na naturalne włosy z wodą dwunastoprocentową, czyli czterdziestką. Pozwala nam to na rozjaśnienie o cztery tony farby. Następnie ściągamy jej nadmiar i aplikujemy następną farbę na tą farbę w celu przedłużenia działania rozjaśniania. Jeśli zastosujemy na przykład wodę sześcioprocentową później, uzyskamy rozjaśnienie do sześciu tonów. Trwa to dłużej, jest dość bezpieczne dla włosów i stos-, wykorzystujemy pielęgnacyjne walory farby. Standardowo, żeby rozjaśnić sześć, siedem, czasem nawet osiem tonów, musimy zastosować rozjaśniacz. Różnica jest taka, że zastosowanie rozjaśniacza może być uż-, z użyciem wody sześcioprocentowej, czyli dwudziestki. Dlatego, że oznaczenie tutaj dwadzieścia, czyli do dwóch tonów, tyczy się farby, nie rozjaśniacza. Farba działa z reguły około czterdziestu minut, czterdziestu pięciu i na tym koniec. Także rozjaśnianie następuje do pewnego poziomu i potem, jeżeli zostawimy farbę, to już się nic nie zdarzy. Wynika to z tego, że farba ma określone sekwencje działania. Pierwsze dziesięć minut drobne pigmenciki, części pigmentów wchodzą do włosa, tak żeby nie wymagało to du-, otwarcia dużego łuski. Następne dziesięć minut pigmenty wiążą się wewnątrz włosa, łącząc się w duże kule. Chłoną one wodę, puchną, dzięki temu trudniej im jest wyjść z włosa podczas mycia. Następne dziesięć minut do piętnastu to pielęgnacja. Przy super blondach, czyli tych, o których wspominałem, bardzo jasnych kolorach, pierwsze dwadzie-, dziesięć minut jest przedłużone jeszcze o dziesięć minut silnego rozjaśniania. Czyli rozjaśnianie włosa trwa w wypadku farby dziesięć do dwudziestu minut, koniec. Potem następuje pie-, pi-, pigmentacja i pielęgnacja. Zupełnie inaczej jest w wypadku rozjaśniacza, który działa i działa i działa i działa. Najkrócej działające rozjaśniacze mają proces samego, y, podbijania koloru, y, niwelowania naturalnych pigmentów trwający czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut. Są też i takie na rynku, które działają półtorej godziny do dwóch godzin. Dlaczego tak jest? Jeżeli standardowo nakładamy na foliach pasma na włosach, wiadomym jest, że nałożenie tego wymaga około czterdziestu pięciu minut wprawnemu <laughs> fryzjerowi.
Farba cały czas, czy rozjaśniacz w tym wypadku cały czas musi działać. Musi rozjaśniać również te następne partie. Oczywiście można dorabiać sobie świeży rozjaśniacz czy świeżą farbę po drodze, znacznie to jednak przedłuża proces. Możemy więc farbą, nakładając na folię, możemy kontrolować proces rozjaśniania, dorabiając sobie po drodze inny kolor, czy troszeczkę jaśniejsze, czy troszeczkę ciemniejsze, dobrze sterując tym. Przy użyciu rozjaśniacza mamy gwarancję, że raz rozrobiony i szybko nałożony da nam w miarę wyrównany, dobry efekt. Ma-, przewagą pierwszą rozjaśniacza jest więc to, że rozjaśnia on o więcej tonów niż farba. Drugą, że farba na farbę nałożona nie rozjaśni jej. Czyli jeżeli mamy farbę ciemną i nałożymy na nią jasną, nigdy nie uzyskamy jaśniejszego koloru. Zupełnie inaczej jest z rozjaśniaczem, który usuwa również sztuczny pigment. Ma to więc następne zastosowanie. Pozwala na usunięcie sztucznego pigmentu i podjaśnienie raz już pofarbowanych włosów. Ogólnie rozjaśniacz jest narzędziem jak wszystkie. Tak jak wspominałem, to nie nóż zabija męża, ale żona. W związku z tym świadomie używany i świadomie stosowany rozjaśniacz może być bardzo pomocny w pracy z włosami. Wcale nie musi być on gorszy jakościowo od farby, może zawierać równie dużo substancji pielęgnacyjnych, może też nam pomóc uzyskać jakieś efekty dużo delikatniej. Mamy bowiem do wyboru zastosować farbę z czterdziestką, czyli z dwunastoprocentową wodą, albo ten sam efekt uzyskać rozjaśniaczem z sześciu. Czy to są trudne wybory? Tak, ale możliwe do wykonania. Zachęcam do przysyłania wideo z pytaniami, na które będę odpowiadał w każdym odcinku. Piszcie proszę i wysyłajcie na adres slawkamail, pisane razem, małpa interia kropka p l. Zachęcam do oglądania.